Poniedziałek piętnastego lipca, Krzysztof Stawiarski, zapraszam na Telefakty. Wielki Ogień zapłonął po raz siedemnasty. W Ostrowcu Świętokrzyskim rozpalono Wielki Ogień już po raz siedemnasty. Festiwal bluesowo-rockowy imienia Miry Kubasińskiej to wydarzenie, które jest stałą pozycją w kalendarzu imprez kulturalnych organizowanych przez Miejskie Centrum Kultury. Tegoroczna edycja rozpoczęła się w piątek, dwunastego lipca po południu. Pomysł organizacji festiwalu, początkowo tylko bluesowego, a następnie bluesowo-rockowego, zrodził się wiele lat temu i od pierwszej edycji organizatorem jest Miejskie Centrum Kultury.
Mamy pewien stres przed, jak to będzie, tyle godzin. Jest niedziela, nie wiadomo kiedy to strzeliło i już jest smutno, że koniec i już jest wesoło, że od środy zaczniemy planować. I to, co tam rozmawialiśmy z zespołami na scenie, że jak człowiek ma związek z muzyką, to niekoniecznie jest umysłem ścisłym i mnie na przykład fizyka, te czterdzieści pięć minut na lekcji to wyglądało, jakby trwało dwa tygodnie. Tutaj cztery godziny, nie wiadomo kiedy i już jest po wszystkim i znowu by się chciało i jeszcze by się chciało.
Festiwal Wielki Ogień jest okazją do przypomnienia repertuaru nieżyjącej już Miry Kubasińskiej, wokalistki zespołu Breakout, która związana była z Ostrowcem Świętokrzyskim. Nic zatem dziwnego, że siedemnaście edycji to nie tylko historia, ale także promocja miasta.
Ostrowiecki właśnie festiwal imienia Miry Kubasińskiej ma olbrzymią renomę w całej Polsce, ale też chciałbym powiedzieć, że ten duch Miry Kubasińskiej, tego bluesa lat siedemdziesiątych, osiemdziesiątych nie ginie w narodzie, co widać. Stąd też wychodzimy naprzeciw i młodzieży, i naszym mieszkańcom, i słuchaczom, żeby po prostu ten festiwal był jeszcze bardziej, jeszcze bardziej się rozwijał i żeby przynosił miastu sławę, a, a też satysfakcję wykonawcom.
Festiwal Wielki Ogień jest sceną dla zawodowców i amatorów, bo to właśnie w ramach konkursu przed publicznością prezentują się amatorskie zespoły. Edycje festiwalowe pokazują, że wielu debiutantów Wielkiego Ognia wiąże się ze sceną artystyczną na dłużej.
Z tego, co już zauważyłem, że poziom jest z roku na rok coraz lepszy, coraz wyższy i ci artyści naprawdę wykonują kawał dobrej roboty. Potem obserwuję ich na różnych platformach streamingowych. Widzę, że odnoszą swoje sukcesy, większe lub mniejsze, przecież tak samo jak Inclusion zresztą, który tutaj zgarnął pewnego dnia wszystkie Nagrody pojechał potem na Poland Rock, potem y, znalazłem ich płytę w Izabelin Studio, które ostatnio okupujemy z Orkiestrą Dorosłych Dzieci.
Ostrowiec Świętokrzyski chce promować festiwal i przyciągać miłośników bluesa i rocka.
Pod sceną e, naprawdę jest gęsto, jest nas bardzo dużo tutaj mieszkańców Ostrowca, ale i okolic, i e, przybyszów również, ale mamy też leżaczki, gdzie sobie em, e, siedzą również seniorzy, mamy rodziny z dziećmi. E, Naprawdę e, mamy w Ostrowcu festiwalowy klimat, e, który e, często możemy spotkać w większych miastach, a to się dzieje tu u nas w Ostrowcu i naprawdę ta muzyka łączy pokolenia.
Tegoroczna edycja festiwalu Wielki Ogień odbywała się na dziedzińcu Ostrowieckiego Browaru Kultury. Towarzyszyły jej warsztaty, animacje dla dzieci. Przez trzy dni z muzyką w tle ostrowczanie spotykali się, wykorzystując ten czas dla lokalnej integracji. Festiwal Wielki Ogień w tym roku relacjonowaliśmy dla Państwa w naszym studiu, zapraszając do niego głównych bohaterów. A tym bez wątpienia są uczestnicy części konkursowej, których oceniało trzyosobowe jury. W konkursie młodych wykonawców siedemnastego Festiwalu Wielki Ogień wzięło udział szesnaście zespołów. W trakcie przesłuchań uczestnicy zagrali po trzy kawałki własne oraz cover utworu z repertuaru Miry Kubasińskiej. Według jurorów, czyli Krzysztofa Dłutowskiego, Dariusza Kozakiewicza i Grzegorza Orneta-Stępnia, najlepiej spisali się muzycy z kapeli Tabula Rasa.
Więc nie mów mi, że mógłbym być coś więcej wart, kiedy jestem sam pośród starych rąk. Płynął życie, mógłbym żyć bez ewitacji ciągłych spraw. Przyjść tam, daleko stąd, gdzie nie sięgnie, sięgnie mnie sam.
To jest muzyka rockowa, mamy elementy bluesa, mamy elementy eksperymentalne. Generalnie trudno nas zdefiniować, ale myślę, że najbliższe to rock po prostu.
Rock eksperymentalny, tak.
Coś takiego. Aktualnie wydaliśmy nasz singiel Wszystko to, co mam, którego możecie posłuchać na Spotify'u, na YouTubie. E, planujemy jeszcze dwa single i potem cały longplay, więc będzie można wszystkich kawałków posłuchać, będą w internecie. Też mamy sporo koncertów zaplanowanych w naj-, naj-, najbliższym czasie, więc dużo będzie się działo.
Tak, wszystko, wszystko można znaleźć u nas na social mediach,
E...
Mhm.
jeżeli ktoś by był zainteresowany. <laughs>
Druga nagroda przypadła zespołowi Ladybird, a trzecia Hellrose. Jurorzy wyróżnili również Zuzę Wiśniewską, przyznając jej nagrodę specjalną. Najlepszy cover utworu Miry Kubasińskiej wykonała grupa Garwolanda. Muzycy wybrali piosenkę Piękno, która pochodzi z albumu siedemdziesiąt A.
Gdy jestem sam i śpiewa ptak, czy to jest piękno? I gdy szumi las i jestem sam, czy to jest piękno?
Ona nie odeszła za bardzo od, od oryginału, że nie, nie, nie stworzono takiego tworka trochę, bo czasami jest tak, że oczywiście ja doceniam bardzo, że zespół y, chciałby, chciałby się poznać od strony takiej twórczej bardziej, że na przykład no, y, traktuje, y, traktuje taki cover jako, jako jakby element do własnej jakby inspiracji i, wła-, i, i własnej wersji. Ale akurat, akurat Piękno naprawdę z-, wydaje mi się, że było takim gdzieś środkiem tego, tego wyrazu, że jednocześnie był numer rozpoznawalny i fajnie, fajnie zagrany.
Swoją nagrodę przyznała publiczność i doceniła zespół Słuchaj. Kapela gra modern bluesa z domieszką soulu, funky i rocka. Muzycy w tym roku wydali dwa debiutanckie single, a w zanadrzu mają dwa gotowe kawałki.
Dojdziemy tam, bo damy wszystko z siebie nam i tymi chwilami nie rozerwali. Gnamy prosto do granic między chmurami, nie rozerwali. Dojdziemy tam, bo damy wszystko z siebie nam i tymi chwilami nie rozerwali.
Laureaci konkursu młodych wykonawców otrzymali nagrody pieniężne. Niektórzy z nich w przyszłym roku wrócą i już na osiemnastej edycji Wielkiego Ognia zagrają pełne koncerty. Wielki Ogień to przede wszystkim wielka integracja muzyków, którzy w swoim repertuarze mają utwory legendarnej grupy Breakout i Miry Kubasińskiej, patronki festiwalu. Ucztą dla publiczności zgromadzonej na dziedzińcu Ostrowieckiego Browaru Kultury były koncerty gwiazd. W tym roku zagrała Orkiestra Dorosłych Dzieci. Publiczność doskonale bawiła się przy projekcie Mira, a na finał przy repertuarze Kasi Kowalskiej.
Oczy patrzą na mnie, gonią w locie moje sny.
Gramy nasze utwory tworzone w dawnych czasach, pisane przeze mnie, przez Piotra, przez Grzesia, czy drugiego Grzesia i innych naszych muzyków. To są piosenki z zespołów Ira, zespołów Turbo, Ceti i Grzesia solowe obecnie, bo Grzesiu wydał solową płytę, ale oczywiście no, sięgamy do repertuaru każdej osoby, która wchodzi w skład, czyli zespołu Ptaki, który tworzy Piotr również, jest Sebastian Makowski, jego wokalista. A aranżacje pojawiają się jakby same z siebie.
Nowy dzień i ziarna się, nowy liść wyrasta z drzew.
To jest w ogóle wspaniałe. Ja tak chyba nie do końca jeszcze w to wierzę i czuję, że na to zasługuję. Nie wiem, bardzo, bardzo mnie to cieszy. No z panem Krzysztofem znamy się już wiele, wiele lat. Z panem Krzysztofem rozwijałam się muzycznie. <clears throat> Chodziłam, chodziłam do niego na zajęcia, więc też jest trochę odpowiedzialny za kształt mnie jako artystki, za co jestem mu ogromnie, ogromnie wdzięczna. No i Dariusz Kozakiewicz oczywiście, no wiadomo, jakby legenda rocka.
Kaśka Kowalska, no to jakby znowu jakbym zaczął mówić, to by czasu antenowego brakło. Każda piosenka, którą usłyszycie, jak jeszcze tu do nas dotrzecie, to jest to, co w radiu biegało kiedyś, co się na kasetach słuchało, na płytkach C D śpiewało, więc znowu będzie roztańczony dziedziniec, zabawowy dzie- dziedziniec.
siedemnasta edycja Wielkiego Ognia przechodzi do historii. Ci, którzy nie śledzili naszych relacji na bieżąco, będą je mogli jeszcze raz obejrzeć na naszej antenie, bo jak zapowiadają organizatorzy, to tylko przedsmak tego, co już za rok.
Agnieszko, festiwal się kończy, ale na twojej twarzy jest uśmiech, czyli jesteś zadowolona z tego, jak wyszło.
Bo ja nie wierzę, że się już kończy. <laughs> Za każdym razem jest coraz szybciej. Yy, I chyba bym chciała, żeby było <laughs> dłużej. Pierwszego dnia myślę, kurczę, czy damy radę, a ostatniego już jesteśmy smutni, że to już koniec. Yy, Myślę, że się wszystko udało. Yy, Pogoda nam dopisała, mm, bo tego się najbardziej obawialiśmy, bo zresztą byliśmy przygotowani.
E, Agnieszka, ale u ciebie to chyba tak wygląda, że po koncercie Kasi Kowalskiej wrócisz do domu, e, położysz się spać, obudzisz się rano, wrócisz do pracy i zaczniesz planować kolejną edycję.
Tak, ale może nie od poniedziałku, ale od środy. <laughs> Tak będzie. Y, No, pewnie będzie takie pytanie, czy mamy już plany na przyszły rok. Wstępnie mamy, tak. Mamy takie marzenia, które chcielibyśmy zrealizować. Y, Czas pokaże, zobaczymy, czy nam się uda. Staramy się dopiąć swego, więc myślę, że będzie fajnie też i za rok.
Tak pożegnaliśmy się z naszymi telewidzami wczoraj, a dziś po telefaktach na naszej antenie retransmisja koncertu laureatów. Można ją także oglądać na komputerach i w telefonach, pomimo że dzisiaj obchodzimy dzień bez telefonu komórkowego.
Dzień bez telefonu komórkowego. Brzmi dziwnie? Jak przeżyć dzień bez dzwonienia, es em esowania czy robienia zdjęć? Na całym świecie już od kilkunastu lat internauci nawołują do wyłączenia komórki na dwadzieścia cztery godziny w dniu piętnastego lipca. To właśnie tego dnia obchodzony jest Światowy Dzień bez telefonu komórkowego. Czy ostrowczanie wyobrażają sobie życie bez telefonu?
No raczej chyba nie, <laughs> nie ma takiej możliwości nawet. Wszystko się właśnie odbywa dzięki właśnie tej komórce. No.
To znaczy, mnie to telefon jest potrzebny do tego, żeby zadzwonić, odebrać, ewentualnie wysłać es em esa.
Nie, bo zawsze potrzebny telefon jest w drodze, ktoś upadnie, czy pomoc uzyskać po pogotowie, czy po coś zadzwonić.
Chyba jestem przyzwyczajona do telefonu. To jest, nie wiem, jak mam powiedzieć, no po prostu muszę mieć telefon, nie?
Mhm, ale to chyba nie tylko pani, ale większość z nas już sobie życia nie wyobraża.
O, oczywiście, że tak, a zwłaszcza młodzież, nie? Młodzież, dzieci to tylko komputer, telefon, telefon, komputer.
Jeszcze dwadzieścia lat temu telefon komórkowy był produktem dla wybranych. Dziś z przenośnych urządzeń, takich jak smartfony czy tablety, korzysta niemal każdy z nas. To element technologii, bez którego nie wyobrażamy sobie dzisiaj życia. Smartfony towarzyszą nam zawsze i wszędzie.
Większość z nas dużo pracuje w internecie. Telefon jest potrzebny do kontaktu, do tego, aby być cały czas tak naprawdę uchwytnym, więc byłoby to ciężkie. Dużo aplikacji, które stosuje szkoła bądź nasi młodzi tutaj mieszkańcy, polega na tym, żeby łączyć się z siecią. Uważam, że na dzień dzisiejszy nie byłoby takiej możliwości, aczkolwiek myślę, że musimy w dzisiejszej dobie stwarzać sobie alternatywny, alternatywy na życie tu i teraz poza strefą online.
Korzystanie z telefonu komórkowego w młodym wieku samo w sobie nie jest problemem. Jednak gdy staje się nawykiem zakłócającym normalne funkcjonowanie, warto podjąć kroki w kierunku zdrowego korzystania z technologii.
Dzieci niestety zamieszkały świat online. Zamieszkały, bo dosłownie niemalże dwadzieścia cztery godziny na dobę w tym świecie żyją. Teraz jest okres wakacji, co też stwarza podwójne ryzyko, dlatego że już poza kontrolą, tak, dzieciaki ze sprzętami siedzą, wiadomo, rodzice idą do pracy, nie ma tego obowiązku szkolnego.
Światowy Dzień bez telefonu komórkowego nie musi być obchodzony piętnastego lipca. Możemy go świętować na urlopie każdego dnia. Odłóżmy zatem telefon na półkę i cieszmy się chwilą.
W poweekendowych telefaktach to wszystko. Za chwilę regionalna prognoza pogody, którą z pewnością warto śledzić, bo jak zapowiadają synoptycy, po upalnych dniach mogą występować burze. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.
Smacznej pogody życzy sponsor. Pizzeria da Grasso w Ostrowcu Świętokrzyskim.
Prognoza pogody dla Ostrowca i regionu świętokrzyskiego. W nocy dziewiętnaście stopni Celsjusza, wiatr dziewięć kilometrów na godzinę, ciśnienie tysiąc czternaście hektopaskali, biometr korzystny. Jutro trzydzieści pięć stopni Celsjusza, wiatr czternaście kilometrów na godzinę, ciśnienie tysiąc jedenaście hektopaskali, biometr niekorzystny, możliwe opady deszczu.
Smacznej pogody życzył sponsor. Pizzeria da Grasso w Ostrowcu Świętokrzyskim.